Dobra, czaty, robimy teraz
Najlepsze jest to, że ty jesteś tak naprawdę samochodem z wyłączonym driftowaniem.
fabularnie, musimy teraz zrobić carshopa. Jak to jest, w ogóle Robuk wytłumacz, jak to jest fabularnie.
Jak chodzisz postacią.
No cóż.
O co chodzi, czemu robimy teraz tego carshopa? Bo to na pewno wszyscy
A lepiej...
Co się dzieje?
chcą wiedzieć.
Czemu masz joining, Tomek? Coś
Może nieskończony loading.
No mam cały czas loading mam chyba, no.
Czarny?
Tomek, no Tomek, jak to
się chyba coś zbugowało, nie wiem.
Czarny loading mam.
jest, Tomek, jak to jest fabularnie tutaj?
Ta, to restartuj, bo to jest infinite loading raczej, albo długi loading, nie wiem.
A nie, nie jestem... Dobra, Robuk, wyjaśnij, jak to jest fabularnie z tym carshopem, o co chodzi?
Dobra, żartuję.
Carshopem?
To
No.
Ja się mogę dołączyć w trakcie tego, nie?
ma jakąś fabułę w ogóle?
To chyba nie ma żadnej fabuły, to jest po prostu, że... Zresztą czekaj, masz opis misji, co tu jest, że no kradniemy
Okradamy
Po prostu, ale to jest
samochody drogie po prostu.
To jest chyba, z tego co...
chapter trzeci już, co nie?
Tak, a to jest chyba do jakiegoś arabskiego szejka, <laughs> jeżeli się nie mylę.
Tak?
No nic, dobra, prosta misja, misja na cicho, kradniemy samochody.
On mówi.
Tomek, gdzie jesteś?
No, weź zaproś mnie, chyba że mogę dołączyć.
Kozy w dupie mają kokainę, to jest legit, co no?
No dobra, no
Nie, no ale no bo to normalny sposób, tak się chyba zawsze robiło. No, tak mi się wydaje.
Tak, tak się przewozi, tak się kokainę przewozi, tak, tak.
Tak się robi.
Dobra.
wyszła gra Goat Simulator, no i musieli chcieli zrobić jakiegoś...
Tak w ogóle jest...
Po prostu, a może po prostu on chciał kozy mieć? Dlaczego wy od razu o narkotykach gadacie?
Ej, teraz...
Może on po prostu chciał mieć kozy i po prostu zlecenie polegało...
Nie, nie, to nie są Bladii, to nie są narkotyki, to cukier.
No właśnie. No właśnie.
A cukier drogi.
Raz, że ewentualnie, że cukier, to jest raz. Dwa. Ale jesteście
No
Ale
zajebiści,
Tomek.
zjebałem.
kurwa.
Tutaj...
Nie no,
Zjebałem.
Po prostu...
jesteście najlepszymi agentami na cicho ogólnie.
Vlad... Słuchaj, nie ten.
Ja zapomniałem, jak tę mapę się grało.
Vlad prowadzi... Ej, dobra, Vlad prowadzi kartel cukrowy po prostu. No nie?
No generalnie, a może on po prostu w hodowlę kóz chciał założyć i potrzebował
No
Nie, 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 nie.
kozy.
tak, dokładnie.
No.
To jest kartel cukrowy.
Ej, a w ogóle jak to fabularnie te kozy się rozlały po całym mieście? Jak tam było?
No, bo jak zauważysz na samym początku, jest ta ciężarówka z kozami, która się wpieprzyła w jakiś wypadek samochodowy, no i kozy uciekły.
Czyli krótko mówiąc rozbiliśmy się i kozy uciekły. No i wpadły w takie tarapaty.
Tak. Ja bardziej zastanawia mnie,
No w sumie sensownie.
Znaczy nie, to bardziej coś takiego, że ten Vlad sobie przemycał te kozy i mu się to rozwaliło, przyjechała policja, no i nas zawołał, coś takiego mniej więcej.
bardziej mnie zastanawia, wiesz, co mnie bardziej zastanawia? Jak koza dostała się na lampę?
No. No cóż, kozy są zdolne. Grałeś w Goat Simulator?
Tak się składa, że tak.
No właśnie, no to wiesz, czym to się je.
Nawet moim jedynym dodatkiem do Goat Simulatora jest Goat Simulator Payday, więc...
No właśnie, z Goat Simulator Payday.
Obrabiałem banki jako koza.
Dobra, znalazłem storage room.
Słuchaj, tam nawet w Goat Simulatorze, w tym dodatku Payday do Goat Simulatora, co nie? Jest nawet quest, żeby nasrać komuś na wycieraczkę. Legit, co nie?
No cóż, no to są poważne misje.
Dobra, misja cicho, car shop robiona milion razy.
<clears throat>
Bo nawet tutaj wszystkie achievki zrobione, więc to się rzadko zdarza.
Chyba kto rozbija szybę?
Gdzie jest pokój z kluczykami?
Czemu chcesz rozbić szybę?
No cię z...
Co ty, pijany?
Nie, a... No bo to jest część misji przecież, nie widziałeś?
Nie wiem, jakim ty sposobem misję grasz, ale okej.
Ręką.
W ogóle, Tomek, nie wiem, czy nie powinniśmy wejść tak jak oni od tamtej strony.
<laughs> Ręką.
Nie, tam też się da wchodzić, ale... Wiecie co, wy już tam może lepiej zostańcie, bo to łatwiejszy dostęp do komputera macie przez te drzwi.
Where manager? O, chyba tu. Kurde, ja dawno tego nie grałem. Czekaj, jak to się robiło?
No dobra, to zróbcie, co tam, bo teraz był ten Keycard from Manager, no to ogarnijcie tego.
Oj, oj. Tutaj mam cały zarząd tego budynku chyba.
Muszą ten...
A tam masz wesoły trójkącik masz, czy co?
Są imiona takie i muszą przeczytać, jakie imię trzeba hakować.
Tak.
No tak, tylko że najpierw keycard od menadżera trzeba.
Masz, ale pytanie, masz tam wesoły trójkącik z menadżer ma tam, czy...
Ja pierdzielę, ile tu typiarzy jest. Dobra, chyba trzeba ich wybić wszystkich.
Jak coś spokojnie, ja to ogarniam.
Ale co, cywilów? Cywilów chcecie wybierać? Ej, Tomek, wybijamy tą cywilkę, czy tu ktoś na nią się patrzy?
Zostaw ją, zostaw ją.
A nie masz tam menadżera, Robu?
A nie, oni widzą. Nie, no właśnie jest tu menadżer, wiesz.
Ona się nie rusza, ją zostaw.
Aha.
Ta?
Nie przeszkadza nam w hakowaniu komputerów.
Ja tutaj przerwałem zebranie zarządu, więc... Ej, kto tu przyszedł? Siema. Proszę spokojnie. Ej, co tam się dzieje, wieszak?
Ja przybiegam do ciebie, siema, przyszła pomoc.
Dobra, otwórzcie to i podajcie nazwę tamtego systemu.
Już, już tu. Tylko pytanie, czy... Bo ci strażnicy mogą tu przyjść do tych cywilów, nie?
Wiesz co, rzadko widziałem, że wchodzili, ale prawda, mogą.
No kurde. Gościu, nie wchodź mi tu, ja pierniczę, jaki stres.
Wiesz, co jest, Robuch, najlepsze? Wiesz, co jest, Robuch? Pamiętaj, że oni przez to okno nie widzą. O, nieważne, jednak widzą. A nie, czekaj, nie możesz, a nie możesz zasłonki wchodzić. Oni się przez zasłonki nie widzą. Okno jak okno, ale zasłonki nie działają jak zasłonki.
O, fuck.
Dobra, masz ten?
Co tam masz?
Dobra, to jest David Meisler.
Mam.
Jak to się sprawdzało? Jak to się sprawdza? Podchodzisz i...
Są w komputerach masz takie pakietki.
Masz tabliczki napisane.
Ja już to znalazłem.
Chyba z prawej strony, z prawej strony, z prawej strony,
A, widzę.
Ja
widzisz to tu.
Dobra, jak?
już mam.
David, jak?
Już mam.
Ale już go znalazł, już go znalazł.
Już mam.
A, już znalazł, dobra, to dawaj.
Od razu znalazł na farcie.
Dobra, jak
Dzięki.
No,
jest potem?
Kluczyki? Kluczyki są na dole czy na górze?
Poczekaj, no i co?
Też,
Aha, kluczyki.
Na dole raczej.
Kluczyki, gdzie jest ten pokój z kluczykami?
No dobra, i jak już
na dole.
Znaczy na dole,
skakujemy, moment, jak już
Na dole, dobra, widzę go.
tak.
skakujemy.
Jeszcze te cztery musimy jeszcze podłożyć.
A, jeszcze C4, no fuck.
Wy tam dacie radę podejść?
A właśnie.
No w sumie tak, podłożymy.
Uważajcie, jest, uważaj, strażnik, strażnik to jest z lewej.
A nie zabijamy go i nie pagerujemy?
Nie, na razie jak jeśli on odejdzie, to wiesz. Nie
No dobra, poczekajmy.
Dobra.
ma sensu marnować pagery.
Bladii albo Tomek, niech ktoś z was w miarę możliwości wyjdzie z budynku i pójdzie tam na koniec
Pamiętajcie. Dobra.
No
No, pójdę,
mapy.
idziemy, idziemy właśnie.
Chłopaki, o, cywil, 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 jak coś.
O, co się
Cywil, cywil.
pójdę, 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 pójdę,
stało?
Cywil, cywil, luz.
pójdę.
Nie no, ja też pójdę do przecież nie będę sam.
Ogólnie na dobrą sprawę, chłopaki, starajcie się, dopóki trwa hak, nie dajcie się wykryć ani coś, bo ECM będzie blokował
Tak, ale po co ty?
Tak, tak, właśnie.
hak. Po haku już możemy robić rusha do końca. Jakby co.
A ile trwa hak, tak się gości?
Już się skończy.
No właśnie się skończył.
To łatwo.
O już.
Dobra, zaraz pójdziemy, bo te czekamy, jak strażnik sobie pójdzie, wiecie?
Ogólnie 6.
Bo on sobie tu chodzi. Spaceruje.
Ej, tu strażnik idzie, beka.
Ciekawe.
O, trochę odrzut zadziałał.
Ale szyby nie rozbij, bo jak szyby rozbijesz, to ECM nie zadziała.
No tak, tego nie robi.
No, nie rozbijcie szyby, bo będzie problemix.
Tak, tak.
Nie no, błagam was, jesteśmy profesjonalistami.
A, to płacą szpinki.
A jaką kozę wydropiłem?
No.
O, jaka kosa.
Gościu nie jest warta nic.
No cóż, no to się czasem zdarza.
O, fuck.
Jesteśmy profesjonalistami. Tomek, nie ma tu cywilów chodzących gdzieś?
Ej, beka.
Też przeszedłem koło cywilki, w ogóle mnie nie zobaczyła, okej.
Pilnuj, czy tam żaden cywil nie idzie, bo tu C4 podstawiam.
Nie, no bo... No ale Tomek, zadaj sobie pytanie, czy jakbyś zobaczył gościa, który biegnie, skacze, jakieś takie fikołki robi i ma pistolet i maskę, to byś...
Ziomka w stroju klauna, w czapce sombrero, no nie,
To co, przejąłbyś się tym stroju clown?
No <laughs> właśnie, to
różowej, nie,
Przejąłbyś się tym.
jest całkowicie normalne.
myślę, że debila z siebie robi.
Dobra, mam to.
A teraz tak
Pomyślałbyś, że to jakiś prankster pewnie.
Dobra, to...
ja powiem tak, misję i lecicie po prostu tutaj.
Dobra, dawaj, puszczaj.
ECM Rush.
Raszujcie, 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 raszujcie.
Puszczyliście już?
To jest, no.
Szybę można wybić, czy już jeszcze nie?
Wow, wow, kurwa.
Nie, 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 nie.
Wbijaj się. Idziemy po klucze.
Kliknijcie parę razy, upewnijcie się, że parę razy.
Gdzie są klucze, przypowiedzcie mi?
Weźcie klucze, weźcie klucze.
Tutaj, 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 Bladii.
Gdzie są tutaj?
Masz, masz, masz.
Dobra, mam klucze.
Ej, czemu...
Dobra, teraz
Gdzie są klucze?
O, ktoś się wyrobił.
A, tu są, dobra.
bierz klucze i szybko jedziemy, każdy swoim.
A nie, bo to TNT.
Ja już jadę.
Też jadę za tobą.
Nie, to jest widok z pierwszej osoby, co to ma być?
Kurwa, jak zwykle ostatni. Uah! Tak, no widok z pierwszej osoby, a co, normalnie się tak jeździ?
Prawym macie lepszy widok. Przed autem.
Nie, to taki...
Nonsens. To jest gra
Co ty gadasz?
Samochód.
Nie.
wyścigowa, musi być realizm. Oh yeah, ostra
No, tak.
Ładnie.
jazda. Pamiętajcie, że to są...
Dobra.
Gra wyścigowa, ale prowadzi się lepiej łódki w Minecrafcie niż samochody w tej grze.
Ej, poczekajcie chwilę, ja podłączę kierownicę.
Nie, to jest... No...
Nie, mamy mało czasu, Tomek.
I drifcik.
Nie, no dacie radę, no poczekajcie, kierownicę szybko podłączę i będzie się lepiej
Kurwa.
I drifcik.
sterować.
1000 na godzinę.
Ale driftem zarąbałem te, o kurde.
No, bo normalnie gra wyścigowa, kurwa!
To nie są drift.
Ło, mało brakowało.
Ja jeszcze ani razu się nie wywaliłem na drodze, więc zajebiście.
Dobra, mało brakowało. Ej, chyba wyprzedziłem na kogoś.
Nie wyprzedziłeś, bym mi kurde
Ty, Bladii, jesteś pierwszy teraz?
Nie, trzeci.
drift nie wyszedł.
Ja jestem pierwszy.
A, to ty mnie wiesz, jak wyprzedziłeś, dobra.
O Jezu, ale zajebałem!
A tutaj uwaga na zakręcie.
No, tam nie szastać trochę, ostrożnie.
Ja tak trochę przewaliłem, a zostawię.
Lepiej zwolnić niż...
O kurde, co jak mnie wyrąbało.
O, i my,
No ty też tak wylądował w ogóle.
Tylko że wiesz...
robucha, wyprzedzamy jak król.
Nie, dogonię cię. Nie.
Oj.
Chciałbyś, kurwa.
No Tomek! Co ty zrobiłeś?
No co ale co we mnie wjeżdżasz?
Dobra, przestać się
No ty we mnie wjechałeś!
Wziąłem.
wygłupiać. Nie mamy
Ty
Dobra, Bladii jest.
czasu.
byłeś za mną, no nie mogę. Tomek mnie wytrącił z drogi, nie wierzę.
Dobra, widać gra.
Dawajcie, macie 20 sekund jebanych. <laughs>
Dobra.
<laughs> Jebanek, no dobra.
No, go, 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 Power Rangers, udało się!
Skoro tak.
Woo!
Ale
Wow,
Łatwo.
zarąbisty odcinek 10-minutowy wyszedł.
No, takie.
za drugim razem.
Za drugim, no.
Pięknie.
Nie, tam po prostu było, żeby 10 minut wyciągnąć na filmiku.
A, no i elegancko, nie 10 minut, teraz już 8 wystarczy, więc cheat.
Teraz 8, tak.
No.
Dobra, żyjemy w starych czasach.
The bigger the better, suppressor.
No, to był odcinek szybki jak te samochody.
Co nie, szybki jak błyskawica. No teraz poczekajcie.
Odcinek szybki, tak szybki.
Zobaczmy karierę.
Słuchaj, odcinek tak szybki.
O, karierę
Zadanie oczywiście
Robuch.
zobaczmy.
zrobione, a następnie The Biker Heist.
Robuch.
Uuu.